Bardzo pokażę wam mod Infected. O, mam akurat Barettę. Operation Success, wygraliśmy. Pod koniec meczu... Przestańcie strzelać, bo mnie zagłuszycie. Pod koniec meczu dostaje się expa. Za expa oczywiście dostaje się kolejne rangi. Ja jestem starszy sierżant drugiego stopnia. Dostałem 178 expa plus 10% oraz 770 supply point. Kiedy nazbieramy 100% supply point, tutaj mamy supply point, ja akurat mam 22%, dostajemy 5000 euro i jakieś tam itemki, jakąś tam zbroję na jeden dzień, coś tego typu. No, takie tam shity. Teraz pójdziemy na tą infekcję. Coś widzę, że mało ludzi jest, to mam nadzieję, że jakiś mecz znajdę. Uuu, jak to? No, avile na blum bum bam. No trudno, nie pokażę wam. Pójdziemy na jeszcze jakiś mecz, może eskortę. O właśnie, eskortę może pokażę. Eskorta, Skorpion, moja ulubiona mapa, super. Już wchodzimy do gry, widzę, że oni grają, będzie super, nie będziemy czekać kolejki. Nie będziemy czekać, aż jakiś noob host pójdzie na AFK, bo on musi AFK do klopa idę 5 minut. Tak właśnie wygląda mapa Skorpion. Oczywiście jest wiele map, escort map jest bodajże 7? Nie wiem, ale jest na pewno więcej niż jedna. Na eskorcie już nie ma botów. Oczywiście, że nie ma. Poza tym można włączyć mapę bez botów na anihilacji. Pewnie wam tego nie mówiłem, ale czuję się w obowiązku to przekazać. Co trąbisz, kretynie? Przepraszam, ktoś za oknem trąbi, mam nadzieję, że nie słyszeliście. No tak, ciekaw jestem, do kogo trafię. Mapa jest trochę podobna do The Dust 2. O, trafiłem do Europejczyków. O, tu mamy Leoparda D2A6. Już nam do niego strzelają z RPG. Będę miał tutaj jeszcze gorsze FPS-y i muszę wziąć... O, i zajmujemy się naprawą czołgu. A, tego nienawidzę. To się nazywa rush. Ktoś podchodzi do czołgu i nie pozwala ci go naprawić. To jest dobra taktyka, ale strasznie wnerwiająca. Go, go, panowie! Tu jesteś! Chodź tu. Bijacz! Da fuck! No, pomocy potrzebuję. Jak widzicie, ktoś podszedł, pomógł mi naprawić czołg. Jeśli w dwie osoby naprawia się czołg, naprawia się go dwa razy szybciej. Wiadomo, logiczne. Ale można naprawiać tylko w dwie osoby. No i widzicie, już mam ratio 2-1. 2-0 znaczy się. Raz zdechłem, raz naprawiłem czołg. Nikogo jeszcze nie zabiłem. To jest strasznie denerwujące, bo zazwyczaj kampią. O, właśnie. Chodź tu, mam cię.
W League of Legends jestem strasznie słaby, także jeśli nagram gameplay, o Jezu, on miał jeszcze god moda 3-sekundowego, tam mają swojego spawna. Także jeśli nagram filmik, to będę lamił prawdopodobnie. Snajperzy jak snajperzy, wiadomo, denerwują tutaj tak samo jak w Call of Duty i wszystkich innych grach. Teraz to... O, też ma Tara 21. A to ja w takim razie wezmę Spasa. Nie, idę naprawiać czołgu. Zazwyczaj jest także fortyfikacja, że jest... Nie wiem, bodajże... O Jezu, ale ze mnie noob. Noob do kwadratu ze mnie. Nie wolno tak robić. Zazwyczaj jest jeszcze fortyfikacja, jeśli zbiera się cały team. Jest dwóch inżynierów, którzy naprawiają czołg, dwóch snajperów, którzy siedzą z tyłu, dwóch ludzi, którzy siedzą z przodu z jakimiś snajperami, z jakimiś, nie wiem, tarami, kałasznikowami, M4A1 i jeden snajper, albo tam po prostu rusher, który łazi po mapie i po prostu zabija. Tak to zazwyczaj wygląda, ale trzeba mieć dobry team. Shut the fuck up, już go naprawiam, ale potrzebuję cover i pomocy, no ludzie. No właśnie. WTF, RPG, killer, idiot. A, dobra, miałem napisać to na czacie do wszystkich. Idziemy, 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 idziemy. Czołg naprawiony, to się liczy. Zaraz przebijemy się przez Nie, no. STG-44 ma nieziemski damage. Ma bodajże 85 pointów, ale ono ma w magazynku 6 naboi. Czy 8, jakoś tak to szło. Oj, mam Ctrl Shifta włączonego. Nienawidzę tego Ctrl Shifta. No za kretyn to dodał w ogóle do Windowsa. Rzuciłbym nade'a, gdybym miał. Przebiliśmy się przez pierwszy punkt, za co... Oj, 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 już pewnie nie żyje. Tragedia. Tragedia. To było obrzydliwe. WTF, Resp, Rush. Resp Rush to jest chamstwo. Jak tak można wejść komuś na respa i strzelać? To jest obrzydliwe. Tylko idioci tak robią. Pamiętajcie, drogie dzieci, nie raszujemy komuś spawnu. To jest obrzydliwe.
Ciekaw jestem, ile będzie trwał ten filmik. Wow, Walter got beast-like sound. Nie wiem, what the fuck are you talking about? Idziemy raszować ten budynek, bo zazwyczaj siedzą snajperzy i nie pozwalają naprawiać czołgu. A, przegrałem. Zryłem to. Nieziemsko. Właśnie ludzi z SMG oraz shotgunami wysyła się, aby oczyszczali budynek. Dwóch inżynierów też zazwyczaj mają SMG. A zresztą, co ja będę wam mówił o fortyfikacjach, jak naprawdę jest ciężko znaleźć dobry team, to zazwyczaj robi się rajdy klanowe. Dobra, biorę barettę w łapę. Nie, to akurat zryłem. I Kasilwat is rank of Eurclan. <laughs> Wow, idziemy kogoś smashnąć. Smackdown, bitch. Nie, nie mam ADHD, po prostu chcę dobrze prowadzić, żeby nie było nudno. Jezu, jaki FPS. The fuck is this? Kochany snajper. Uwielbiam kochanych snajperów. Kochani jesteście. Jesteście tacy słodcy. Zaraz powinniśmy się przebić przez punkt, to pokażę wam także, jak wygląda strzelanie z RPG tutaj. Bijacz. Starszy sierżant piątego stopnia. O cholera. Nie. <laughs> Dlaczego muszę być słaby akurat jak robię filmy na YouTube'a? Wiecie co? Coś mnie ostatnio gryzie. <sighs> Ostatnio słyszałem, że mam głos jak 30-latek. Że mój głos jest głęboki, męski. Ja wiem, że to zasadniczo jest, nie wiem, jak to teraz ująć. Komplement może? Ale jakoś tak dziwnie się z tym czuję. Powiedzcie mi, naprawdę mam taki dziwny głos? No... Nie no. Tak to jest, że jak gra się samemu, to staty ma się nieziemskie. Jak gra się z kimś, albo dla kogoś, albo na pokaz, to... Tragedia. Powiedzcie mi, czy mój głos naprawdę jest taki super, uber, głęboki. O Jezu, ju, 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 ju.
No, nienawidzę, jak snajperzy łażą po budynku. Co ty robisz, kretynie? Potrzebuję kogoś, kto mi pomoże raszować. Nie ma, idę z tym spasem, nie mogę się zdecydować. Zmiana broni mi nie pomoże, ja ssę. Chodź tu, rasz, budynek, no co za... Nie, jaki ze mnie noob. Jeszcze mi heada strzelił. Jakie ja mam staty? 10, 15, mój Boże. <laughs> Obrzydliwe. Wyjdziemy, to zobaczymy moje ratio. Matko kochana, jak dzisiaj zaczynałem, miałem ratio 1,95. 1,95. I zapewniam was, nie... O, to był samolot zwiadowczy. Jeśli komuś źle idzie, to wysyłają samolot zwiadowczy. I widzimy, gdzie się wrogowie znajdują. No średnio to pomaga, ale zawsze coś. No suń! Bijacz! O! Pokażę wam coś fajnego. Zginę. O. Muszę najpierw czołg naprawić. O ile mnie nikt nie zabije. O, przeżyłem. O! Bitches! Długo se nie postrzelałem, ale było fajnie. Jednego ściągnąłem na heada. Okej, przebiliśmy się przez punkt. Teraz będę Rosjaninem. Rosjaninem. Je, 15 sekund mieliśmy do końca. Pokażę wam może kawałek, tylko jak to będzie wyglądać, bo potem będę renderował odcinek, jeszcze za długi będzie. Dajcie spokój, nie ma sensu. No, bierzcie RPG, ja też chcę. Tutaj wolę mieć Riflemana. Później se, albo nie, Pointmana. Później se paraszuję budynek. Na razie wam pokażę, jak wygląda strzelanie z RPG. Żeby być dobrym RPG-owcem, trzeba siedzieć w dobrze schowanym miejscu. To nie jest dobre miejsce. Bynajmniej. Rzucą wam tutaj granata i jesteście, no, w topa. Leżycie. Jeps! Vito Scaletta has destroyed the enemy tank. Brakuje mi takiego tego. W ataku! Oj, oj, oj. Czekam na tylko jedną komendę. O! Paszą, paszą, paszą! To jest świetne. Nie wiem, skąd oni, kurde, biorą tak świetnych ludzi do robienia tych. Paszą, paszą, paszą! Dobra, zabiliście mnie, ja wam pokazałem, jak się strzela z RPG. Jeszcze może chwilę pochodzę, wyjdę, zrenderuję filmik. No i wrzucę go na YouTube'a, zobaczymy, kiedy będzie. O Jezu. Od razu uprzedzam wszystkich, którzy będą chcieli robić filmik na YouTube z Alliance of Valiant Arms. Jeśli nie macie super dobrej maszyny, nie grajcie na maksymalnych wymaganiach. Nie, nie warto. Tragiczne FPS-y. Niby trzymają się koło 28, ale jak jest ważniejsza akcja, jest więcej ruchomych elementów, to leżę.
No. Także cóż, pokazałem, wydaje mi się, że pokazałem. Tak jest także właśnie jeszcze zapomniałem powiedzieć, że jest wersja z bombą. No jest naprawdę dużo, coraz więcej rzeczy w Alliance of Valiant Arms, cały czas coś dodają. Dziękuję wam bardzo za oglądalność. No powiem wprost, nie wiem, czy w najbliższym czasie cokolwiek się ukaże na YouTubie, ewentualnie League of Legends, to też nie wiadomo. Po prostu nie straciłem chęć do wszystkiego, nie chce mi się żyć, nic mi się nie chce. Dobra, never mind. Dziękuję wam bardzo za oglądalność, dziękuję wam bardzo za to, że byliście ze mną, no jakieś chyba nawet pół godziny. Zaraz mnie będą wyzywać, że liczuję na tym, na spawnie. Tak jak już mówiłem, ogłoszenia parafialne to, że raczej nic się nie pokaże, no gram w League of Legends, do tego, no już jak mówiłem, Friendsy, trzeba naprawić to i tamto. O ile damy radę. No dobra, never mind. Nie lubię za dużo gadać o sobie. Do zobaczenia i mam nadzieję, że zobaczycie mnie wkrótce w League of Legends.